Mów mi wuju Jarku. Natomiast jeżeli chodzi... Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Panie marszałku, nie jestem...
Teraz głos ma pan poseł Roman Giertych.
Łobuzie. Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak. Tak.
Potężna awantura i dzika jatka w Sejmie sprowokowana przez Jarosława Kaczyńskiego, który nie był w stanie wysłuchać kilka słów prawdy na swój temat. Także dzisiaj pokażemy Państwu, jak Roman Giertych na posiedzeniu Sejmu dosłownie ośmieszył i zmiażdżył Kaczyńskiego. Wszystko to dlatego, że Jarosława zabolało kilka słów prawdy na swój temat. To jednak nie koniec, bo również dzisiaj pokażemy Wam, jak pisowski motłoch próbował siłowo przejąć sejmową mównicę. I przyznam Państwu, że miało być to zwykłe wydanie podsumowania dnia, ale w trakcie nagrywania pierwszego odcinka naszego programu stało się to, czego na pewno dzisiaj nigdzie tak szybko jak u nas nie zobaczycie. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na pełną relację wideo z tej pisowskiej hucpy wskrzeszonej przez pisowską mafię. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Zanim zaczniemy i wyemitujemy najciekawsze fragmenty, gorąca prośba do wszystkich Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu o na dole i o to, by napisać komentarz, bo w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać z naszymi informacjami do nowej odwidowni. My nad tym pracujemy, ale Wam za tą działalność i zaangażowanie bardzo dziękujemy. A my zaczynamy od prawdziwej jatki w Sejmie. Przyznam Państwu, że nagrywanie pierwszego odcinka przerwało nam to, co widzę na drugim telewizorze przed sobą. Prawdziwa chryja, tak jakiej w Sejmie dawno nie było. I to nie jest tak, jak pewnie przeczytacie Państwo w mainstreamie, że ktoś Kaczyńskiego sprowokował. Nie. To właśnie w wyniku tych jego starczych, no pewnego starczego uziomu, czy tych różnych zaburzeń mogliśmy dzisiaj obserwować to, co zaraz zobaczycie. Ja już nie przerywam, nie zanudzam. Myślę, że prowadzenie było na tyle treściwe, sensowne i krótkie, że resztę Państwo sami najlepiej ocenicie. Zachęcam do klikania łapek w górę i najważniejsze do komentowania tej pisowskiej awantury.
Wysoka Izbo, no mieliśmy przed chwilą przykład wyjątkowej hipokryzji. No pan poucza w kwestii praworządności. Przecież całe 8 lat waszych rządów to było od początku do końca łamanie praworządności. Przecież jedną z pierwszych decyzji, które zostały podjęta wtedy, kiedy doszliście do władzy, to wie pan co było? Cudowne ułaskawienie pańskich kolegów, cudowne ułaskawienie przez prezydenta pańskich kolegów. I ma pan bezczelność dziś wychodzić i mówić o praworządności.
Całe wasze rządy to tylko z nazwy pańska partia przypomina Prawo i Sprawiedliwość, a tak naprawdę jesteście jednym wielkim zaprzeczeniem tych dwóch słów, Prawo i Sprawiedliwość, bo całe wasze rządy to było łamanie praworządności w Polsce i próba podporządkowania sobie wymiaru sprawiedliwości. Pan chciałby ręcznie sterować, co mają sędziowie robić, pan chciałby ręcznie sterować i mówić, co jest dla pana dobre, jaki wyrok jest dla pana dobry, jaki wyrok jest dla pana zły. Panu się czasy pomyliły, wie pan. To nie jest PRL. Pan mentalnie jest w PRL-u, w innej rzeczywistości. Dziękuję.
Do widzenia panu.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak.
Jarku, siadaj, spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Panie Marszałku,
Teraz głos ma pan poseł Roman Giertych.
Łobuzie, marny łobuzie.
nie jestem z panem, panie Kaczyński, po imieniu, tylko badacze genealogii wykazali, że jestem wujkiem
A jeżeli chodzi o pana jest
Przepraszam bardzo.
pana Kaczyńskiego, daleko spowinowaczonym. Mów mi wuju, Jarku. Natomiast jeżeli chodzi, proszę państwa, o istotę sprawy.
morderco ty.
Ogłaszam 10 minut przerwy. Proszę opuścić mównicę. Ogłaszam 10 minut przerwy. Panie pośle Giertych. Panie pośle Giertych. Proszę opuścić mównicę. Zwracam się do wszystkich posłów. Jest 10 minut przerwy. Dziękuję bardzo. Opuszczamy mównicę.
Oj, drodzy Państwo, i co tu można więcej powiedzieć niż właśnie to, że Kaczyński kolejny raz pokazuje, iż nie mając argumentów, a także patrząc na sondażowe notowania Karola Nawrockiego, no trochę w PiSie zaczyna się robić gorąco. Ten popłoch jest widoczny gołym okiem, jest widoczny na każdym kroku. To kolejny przykład tego, że ci ludzie zamiast dyskusji, rzeczowej wymiany zdań czy prowadzenia dyskursu tej umiejętności nie mają i wiemy to od dawna. Po prostu znów muszą wykrzyczeć, wydrzeć z siebie swoje racje, a później najlepiej nie wysłuchać drugiej strony. Ten pokaz agresji to upust frustracji. Frustracji, jaka w PiSie narasta. Zobaczcie Państwo i połączcie kropki. Notowania Nawrockiego lecą na łeb, na szyję. Ludzie rozpruwają się na PiS i sypią bandytów Kamińskiego, Kaczyńskiego i Ziobrę niczym z rękawa. Szopa niemal już świadkiem koronnym, a w PiSie wciąż zagwozdka. Skąd tu wziąć oprócz żebractwa na ulicy pieniądze na własną kampanię? Jak tu począć? Co tu zrobić, by znów przejąć prokuraturę, no i sądy po to, by uniknąć rozliczenia? Ale zauważcie Państwo, co tę awanturę na początku sprowokowało. Kilka słów banalnej prawdy, kilka słów oczywistych faktów na temat tej mafii. Wystarczył tekst o tym, że to Kaczyński, Ziobro i ta wierchuszka suwerenno-polskiej mafii działała tak, by właśnie zabetonować i prokuraturę, i sądy, tylko po to, by zagwarantować swoim nominatom partyjnym, aparatczykom totalną bezkarność. Czas rozliczeń już nie tylko można śmiało mówić, że nadchodzi, ale dotyka ich osobiście, dotyka także ich najbliższych i dobrze, bo to triumf praworządności nad patologią pisowską, która w Polsce no już głęboko zapuściła swoje korzenie, na tyle głęboko, że już teraz w mediach społecznościowych, choć nagranie jest jednoznaczne, klarowne, jasne i oczywiste, pojawiają się głosy o rzekomej prowokacji, a okrzyki morderca w kontekście Giertycha i przesłuchania pani Barbary Skrzypek już nieżyjącej z powodu tego, że no niestety, ale pisowcy w wyniku wywołania pewnego stresu czy eskalacji napięcia dosłownie ją zaszczuli. Pojawiają się takie głosy, czyli bronią pisowskiej mafii, bronią ci, którzy na tę mafię głosowali lub ci, którzy za jej rządów po prostu mieli lepiej. Nie, to musi się skończyć i chyba powoli to do Kaczyńskiego dociera. Postawa też Romana Giertycha jest, myślę, godna uwagi, ale też godna szacunku, bo o to chodzi. Nie bać się PiS, nie bać się punktować, piętnować tych drani, nie bać się także prowokować ich do tego, by byli skłonni do dyskusji, ale oni zamiast dyskutować, znów próbują po prostu drogą dedukcji wskrzeszać awantury, bo liczą, że to w jakiś sposób pomoże im czy ich kandydatowi w sondażach, bo przedstawią się znów jako ofiarę, ale drodzy Państwo, każdy ma oczy i każdy doskonale umie i potrafi ocenić, kto jest w tym przypadku ofiarą, a kto jest zwykłym draniem. Gość, który napada, gość, który przejmuje siłowo mównicę, przyzwyczaił się, że te czasy jeszcze nie minęły, ale one słusznie minęły i dziś, natomiast dziwię się też, i dziś no, widzieliśmy pokaz tego płaczu, tej histerii, tej bojaźni przed przyszłością, tej niechęci do zmian w Polsce, które równają się właśnie delegalizacji tej politycznej mafii. Jeżeli ktoś z Was jeszcze miał wątpliwości, że tą grupę polityczną należy pożegnać, zdelegalizować, no to pokazujcie tym nieprzekonanym dokładnie to nagranie, po to, by utwierdzić także tych nieprzekonanych w Tych nieprzekonanych, iż jedynie delegalizacja tej struktury jest jedynym wyjściem, które może odbyć się z pożytkiem dla społeczeństwa, a także bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Koniec z tym warcholstwem, koniec z tym draństwem, koniec z tą agresją. Won z mównicy. Dziękuję wam bardzo. Nie miał swojego czasu. Dziwię się, że marszałek tylko dzwonka użył. Powinna być tam Straż Marszałkowska. Wynieść tych agresorów, pozbawić ich możliwości uczestnictwa w tej debacie. Właśnie dla przykładu, by ktoś inny nie chciał iść wzorem tych wariatów spod znaku i szyldu PiS. A co państwo o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania tego nagrania, do udostępniania. Uświadamiajmy ludzi, pokazujmy tą głupotę, pokazujmy to dziadostwo, to tałatajstwo widoczne gołym okiem, tak by przy urnie 18 maja nikt nie miał wątpliwości. Komentujmy, udostępniajmy, lajkujmy. Ja oczywiście zwracam się do Was z prośbą o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji my go rozwijamy, ale to Państwo razem z nami współtworzycie archiwum Bezprawia i Niesprawiedliwości. Adam Bysiek za dziś dziękuję. Zapraszam na później punktualnie 16:30. Widzimy się znów jak zwykle o tej samej porze. Dobrego i spokojnego dnia. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.